Wiele znaków i cudów działo się.
Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Sprawiedliwości Słońce Chryste.
Gdy jasność dnia przywracasz ziemi, niechaj ustąpi mrok duchowy i światło cnoty nas napełni.
Czwartek czwartego tygodnia Wielkiego Postu, jutrznia. Z Psalmu 143. Wspominam dni dawno minione, rozmyślam o wszystkich Twych dziełach, rozważam dzieło rąk Twoich. Wyciągam do Ciebie ręce, jak zeschła ziemia pragnie Cię moja dusza. Dziś to słowo zatrzymuje mnie nad tym, aby wspominać dzieła, które Pan Bóg zdziałał już w moim życiu. I zachęcam też każdego z nas do tego, aby zatrzymać się i spojrzeć wstecz. Przypomnieć sobie te wszystkie momenty, w których Pan Bóg dotykał naszego serca, kiedy działał bardzo realnie i namacalnie w naszym życiu. Wiele znaków i cudów działo się w naszym życiu od poczęcia do chwili obecnej. Czy mam świadomość, że Pan Bóg jest i działa w moim życiu? Czy przypominam sobie te momenty, w których doświadczyłem szczególnej łaski? Zachęcam do tego, żeby ten dzień dzisiejszy był właśnie takim dniem wdzięczności za to wszystko, co Pan Bóg zdziałał w naszym życiu. Módlmy się. Pokornie prosimy Cię, najłaskawszy Boże, spraw niech Twoi słudzy, oczyszczeni przez pokutę i uświęceni przez pełnienie dobrych uczynków, wiernie zachowują Twoje przykazania, aby z czystym sercem mogli obchodzić święta wielkanocne. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.